Wolierkę pomalowaliśmy, także już będzie zabezpieczona. No od środka jest więcej niemalowana. No i będziemy wyposażać. Ona co prawda jest już wyposażona w środku. Wszystko poczepiałem, ale właśnie w tym filmie będę pomału czepiał, pomału omawiał to wszystko, także zapraszam do filmu. Czas najwyższy zająć się wolierką, to znaczy jej wyposażeniem, żeby mogła Sisi nie tylko po siatce, ale po, normalnie po żerdziach chodzić. Także już pierwsze kroki jak gdyby poczynione, bo zaczepiliśmy linę. Zostały jeszcze liny z woliery tam, co robiłem dla Chińczyków, także yy, uwiązałem sobie ją, jak widzicie, drutem do krokwi. O, ta już figluje. Aż jak się czepie. Aż jak się czepie. Taki cyrkowiec. Także widać, że już ja z woliery to jej nie wygonię, będę musiał razem z nią tu przebywać i razem z nią robić, bo ona już tutaj mieszkaniec. Także wrócę do liny. Także tu ją uczepiliśmy. Tu nam starczyło jeszcze, by ją, no już może w ten sposób uczepić. Oczywiście też węzeł dać, bo tak jak widzicie, ona korzysta właśnie z takiego węzła. Stoi właśnie teraz na nim. Nie wiem, czy będzie to widoczne. O, czepia się właśnie go. Także ma zabawę. Bardzo ważna rzecz. Yy, tu już zrobiłem taką półkę. Półka jest zrobiona. No to dobrze właśnie było, że ta ściana, tak jak wcześniej mówiłem, będzie wyższa, ale właśnie dzięki temu będziemy mogli uczepić półkę. Półka jest właśnie po to, żeby tu móc na niej postawić jej wodę, na niej postawić jej miseczkę z jedzeniem. Teraz to wszystko ma w pokoju, ale wcześniej czy później będziemy tu ustawiać, żeby po prostu korzystając z woliery to miała u siebie, bo tak jak mówię, teraz to ma to wszystko na podłodze w pokoju swoim. Tu się najgorzej drąbi strasznie Amazonki. Siedzą i krzyczą. Może przyjdzie czas, że i te Amazonki będą wypuszczone, tylko na razie no troszkę się obawiam tutaj. Będziemy może puszczać je również czy na pokój, czy właśnie do woliery, no ale to jeszcze późniejsze plany. Na razie o masz. O masz. Już siedzi na ramieniu. Nie da nic zrobić. Co zauważyłem, bo tak przy tej wolierce boi się Sisi wejść na parapet. Parapet, jak widzicie, jest blaszany, śliski bardzo, więc zsuwa się z niego.
Także trzeba będzie tutaj na pewno umocować żerdź, taką, żeby mogła sobie śmiało stanąć na tym parapecie, właściwie na tej żerdzi nad parapetem i przefruwać właśnie na tą ścianę, bo teraz widzę, że ona przefruwa, czepia się siatki, bo wiadomo nie ma czego, a potem jak gdyby z tej siatki boi się nieco zejść, bo no nie widzi, co jest tam za nią. O, jaki gorący parapet. Ależ to nagrzane wszystko, słońce jest ogromne. Ależ gorące. Nie dziwnego, że ona ucieka od razu z tego parapetu. Także dlatego żerdź. Żerdź na pewno będzie musiała być, ewentualnie huśtawka. I tak myślę właśnie o huśtawce, by na tamtej ścianie zrobić huśtawkę, by z tej żerdzi bezpośrednio no, fruwało sobie właśnie na tą huśtawkę. Co jeszcze zauważyłem? Potem musimy tu jakieś wejście jej zrobić i fajne, żeby mogła z siatki sięgnąć tej liny, bo ona próbuje, czepia się, dziobem zaczepia pazurkiem i tak no w pewnym momencie stoi w takim rozkroku i nie wie jak przejść, więc też musi być żerdź. Żerdź na pewno będzie musiała być tutaj, by się dostała spokojnie na swoją półkę. Ja wiem, że może przefrunąć, natomiast ja zauważyłem, że one więcej łażą, więcej się wspinają, aniżeli fruwają, więc na pewno, na pewno będzie łatwiej tu się przedostać na nogach. No a potem będziemy w miarę, w miarę potrzeby i możliwości tutaj dalej to robić. Jak mówiłem, tak zrobiłem. Żerdź uczepiłem właśnie w miejscu, gdzie będzie wychodzić z pokoju. Tu oczywiście jest blacha, także tu będę musiał jeszcze to zabezpieczyć jakoś, jakąś właśnie kawałkami drewna, może położę jakieś takie, może nie gałęzie, ale takie właśnie żerdzie, żeby po drewnie chodził, a nie po blasze. No i huśtawka. I huśtawka już też uczepiona, zrobiona. Tu wkręciłem takie uchwyty metalowe. Dałem linę, jak widzicie, bo myślałem, że dam łańcuszek. Wcześniej o łańcuszku myślałem, ale z kolei lin, lina jest taka, że będą się czepiać jej. Czy dziobem, no po co po tym łańcuchu ciągać, wystarczy, że i tak będzie siadał na siatce i tym dziobem będzie szorował po siatce. I żerdź na huśtawce jest bardzo gruba. Celowo taką dałem, dlatego że będą mogły sobie na nią wskakiwać i ścierać pazury, bo myślę, że jak dam cienką, obejmą pazurkami, łapkami, tymi swoimi tymi paluszkami, to nie wytrą. Natomiast tu będzie musiał się jej trzymać mocno i zaciskać pazury na niej. To ważne, bo pazury jednak im rosną cały czas, a obcinać nie bardzo, pewno ona się sobie da, więc zależy mi, żeby sobie wycierała. Jak mówiłem, liny są blisko siebie, także z huśtawki przejdzie bezpośrednio na tą linę. I teraz musimy coś zrobić, żeby mogła sobie przejść na półkę, na której będzie jedzenie, więc będziemy dalej czepiać jakieś żerdzie.
Mamy kolejną żerdź. Jak widzicie, tutaj zrobiłem ją z okna, z, z, od razu, żeby sobie bezpośrednio mogła przejść na półkę. Oczywiście tutaj, jak wspominałem, te klocki, żeby wygodnie było jej przejść. No i zacząłem już tutaj oplatać. No tak będę musiał właśnie wolierkę opleść y, takimi gałęziami. Mówię, żeby nie chodziła właśnie po siatce, żeby mi się tej siatki nie czepiała, żeby chodziła jednak po żerdziach, więc do, dookoła oblecimy. I jeszcze coś tam pomyślę, może gdzieś niżej coś jeszcze, jakieś takie zejście, może jakąś yy, drabinkę. To zaraz pokombinujemy. Położyliśmy wykładzinę, taką trawkę zieloną. Zawsze to będzie troszeczkę przyjemniej, a jednocześnie osłonimy płytkę, bo jednak wiadomo, tu się brudzić będzie, papuga będzie tu siadać, więc odchody będą na pewno na podłodze. No i będzie łatwiej nam zawsze tą wykładzinę wziąć, wytrzepać, czy nawet szlaufem dodać, przemyć. Także na pewno nie zaszkodzi, tak jak mówię, jeszcze dodatkowo fajnie będzie to wyglądać. Mamy kolejne żerdzie, tak właśnie łączę, jak wcześniej wspomniałem, teraz ze stolika właśnie bliżej huśtawki, by sobie mogła właśnie przejść z tej żerdzi na huśtawkę, następnie do tych żerdzi i tak w koło właśnie. Tu ma troszeczkę przerwy, więc powiem się, że po siatce chyba coś uczepię. I już dookoła sobie przejdzie właśnie do okna. I wydaje mi się, że więcej nie będę tego czepiał. Być może gdzieś jeszcze po prostu na siatce, gdzieś tu, może gdzieś tu jeszcze. Tak, tylko dla fantazji w zasadzie. Bo nie chciałbym, żeby ona na siatce siedziała, ale to już ma zajęcia. Już sobie jakiegoś patyczka skubie, którego tam znalazła. Także będzie dobrze. Jeszcze zabawkę trzeba uczepić, zrobię jedną. Też będzie sobie siedziała, będzie sobie ją szarpała. Tak, przebywa cały czas na dworze. Schodzi jedynie do pokoju, żeby coś tam sobie poskubać, coś tam zjeść. A tak to jednak tu. Uczepiłem już gryzaczka, o którym właśnie mówiłem, że będę robił. Zrobiłem specjalnie takiego drapaka yy, z takimi gałęźmi troszkę dłuższymi. Tak pomyślałem, że może właśnie będzie na nim stawać, będzie się może tego czepiać bardziej, tak żeby nie było takie, takie krążki i deseczki. A jednak taka właśnie drabina, taki drapak. No mi się wydaje, że wszystko. Na razie nie będę tutaj czepiał więcej rzeczy, dlatego że zaraz mi się tutaj zagraci. Ja chcę, żeby miało jednak swobodne takie przeloty, więc no nie będę już, tak jak mówię, więcej czepiał. Tak zostawię miseczkę z wodą. Jest gdzie postawić, jeszcze się nie kąpała, nie widziałem tego, ale myślę, że jeszcze nie raz będzie okazja to też zobaczyć.